Łyk herbatki. Cześć, dzisiaj pokażę Wam poradnik. Weźmiemy sobie na warsztat cieniowanie w kabinach. Jest to poradnik pod wersję Trainz New Era Plus, ponieważ od Trainz New Era za sprawą nowego silnika zostały też wprowadzone nowe rozwiązanie cieniowania. I na przykładzie starszego dodatku pokażę, jak odblokować pełne cieniowanie w kabinie. Mam tutaj lokomotywę z kabiną Adamstana. Jest to jedna z pierwszych kabin, stary już w sumie dodatek z jego twórczości. I teraz tak, jak widzimy tutaj, w kabinie jest bardzo jasno, tekstury sprawiają wrażenie mocno przejaśnionych, praktycznie w porach dnia, w których ostro pada słońce. Jedyne cienie, jakie widzimy w tej kabinie, to cienie obiektów otoczenia, drzewa, przewody, słupy itd. Żaden z przyrządów nie daje tutaj żadnego cienia. Wiadomo, w porach porannych przy ostrym słońcu, no mamy coś takiego. Teraz pokażę prosty wpis w konfigu, który odblokuje pełne cieniowanie, czyli przyrządy będą również rzucały cień. W tym celu musimy wyjść z gry i wejść do menadżera zawartości. Jesteśmy w menadżerze zawartości, wybieramy interesującą nas kabinę. Dajemy prawy klik, otwórz, edytuj konfiguracyjny plik tekstowy. Dodajemy kolejną linijkę w konfigu. Enable shadows in cab. Dajemy tabulatory, dodajmy jedynkę, zapisujemy, wyłączamy edytor tekstu, zatwierdzamy dodatek Ctrl-Shift-E, czekamy, aż nam się zatwierdzi. Zmodyfikowany, nie ma błędów. Najlepiej uruchomić grę ponownie i przechodzimy do gry. Jesteśmy ponownie w grze. Godzina 10:30, tak jak w poprzednim przypadku. Wchodzimy do środka. Jak widać, mamy trochę słońca już w kabinie, ale co się zmieniło? Zmieniło się to, że przyrządy rzucają nam cień. Cały blok kranu hamulca wraz z kranem. Widzimy cień nastawnika. Wszystko w czasie rzeczywistym. Poruszę sobie jakimś przełącznikiem. Wszystko widać. Jak nawet przełączniki rzucają cień. Zmieńmy sobie porę dnia teraz na taką bardziej z rana. Zwróćmy też uwagę, jeżeli w poprzednim przypadku ustawiałem mniej więcej o tej porze światło, tekstury bardzo mocno biły wręcz w oczy ostrym światłem. Teraz mamy uspokojone oświetlenie. No i oczywiście wszystko tutaj daje cień w czasie rzeczywistym. Guziki.
W nocy przy starych dodatkach może być problem, że nie będzie widać tym bardziej kontrolek, ale myślę, że to jest niewielki problem, który występuje raczej tylko wtedy, jeżeli mamy bardzo mocno ciemną noc ustawioną w grze. Domyślnie ona jest i tak jasna. Dzięki temu wpisowi redukowana jest ilość wpadającego światła do kabiny. Nie jest bezpośrednio oświetlany pulpit, przez co jest wrażenie poprzepalanych tekstur. Ściany modelu zaczynają odgrywać rolę w redukcji wpadającego światła. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam, cześć.